Witam serdecznie. Koniec roku i jeszcze coś nam skapło. Mieszkanie do totalnego remontu w Xeraco, ale za to pierwsze piętro siedemdziesiąt metrów kwadratowych, balkon, z balkonu widok na góry, łazienka i cena trzydzieści sześć tysięcy euro. Takich cen w Gandii nie mamy już na pewno, ale tutaj jeszcze można kupić. O, jest balkonik. Jak już wszyscy wiedzą, stąd do morza mamy jakieś półtora kilometra, no i po lewej stronie góry. Ładny dojazd od strony autostrady i cichutko, spokojnie jest gdzie zaparkować, że jest to taka atrakcja. Jak ktoś jest zainteresowany, to dzwońcie szybciutko, bo teraz takie rzeczy około trzydziestu tysięcy to praktycznie nie istnieją i schodzą raz, raz. Na klatce tylko jedno mieszkanie na jedno piętro. To też jest ważne. I klatka ładna, zadbana. Także polecam bardzo. I jeszcze z wiadomości. Yy, jeśli ktoś pamięta mieszkanie w Bereguardo, które było za siedemdziesiąt pięć tysięcy, to na dzień dzisiejszy jest przecenione na pięćdziesiąt pięć tysięcy. Ja jeszcze później dodam do tego link. I te mieszkanie można kupić od zaraz. A tu, tak już mówiłem, piękny widok na góry. I jeszcze pokażę blok z zewnątrz, bardzo ładnie wygląda. O. I to dokładnie jest ten balkon. Jedno mieszkanie na piętrze. Pozdrawiam.